Jedna chyba z najlepszych pieśni, jedna z ulubionych pieśni, która może być, to jest właśnie ta, którą śpiewaliśmy dzisiaj na koniec, że choćbyśmy szli ciemną doliną, to zła się nie ulękniemy, bo Pan jest z nami. I tak jest w naszym życiu. Kto idzie ciemną doliną dzisiaj z nas? Kto idzie gdzieś tam przez ciemne jakieś zakamarki swojego życia, swoich różnych doświadczeń? Myślę, że gdzieś coś byśmy znaleźli. I właśnie to jest ta obietnica, o której dzisiaj też Karolina powiedziała, że my bardzo często zapominamy o tych obietnicach. Kiedy przychodzi ciemność do naszego życia, kiedy przychodzi doświadczenie, to zapominamy o tych obietnicach, które Bóg złożył nam. Tak? Jedną z tych obietnic jest to, że On zawsze będzie przy nas. Jakkolwiek się będzie działo, On zawsze jest z nami. Tak? To jest obietnica, która jest niezmienna, ona trwa na wieki. I myśmy mogli tak wymieniać tych obietnic wiele, ale jedną z tych obietnic jest ta, która już się spełniła w Jezusie Chrystusie. Czyli ta, że każdy, kto uwierzy, zbawiony będzie. Amen? Każdy, kto uwierzy, zbawiony będzie. Ale dzisiaj nie o obietnicach, bo mógłbym tak mówić troszeczkę dłużej, ale dzisiaj kontynuujemy nasze rozważanie listu do Tytusa i dzisiaj skupimy się na trzecim rozdziale i powiemy sobie kilka ważnych rzeczy na temat trzeciego rozdziału, ale zanim trzeci rozdział, to tak w krótkich wojskowych zdaniach powiem wam o czym, przypomnę nam, o czym mówiliśmy do tej pory. Bo mimo tego, że list składa się z trzech rozdziałów, to jednak ten list bardzo jest bogaty i obfity w treść i w to, co Paweł chciał przekazać Tytusowi, a potem Kretyńczykom, którzy słuchali tego listu, tych wszystkich nauczań, pouczań, które skierował do nich apostoł Paweł. Wiemy, że apostoł Paweł napisał ten list do Tytusa, swojego wypróbowanego współpracownika, prawowitego syna w wierze, którego wysłał do zborów na Krecie, aby zajął się sytuacją, która potrzebowała poprawy, potrzebowała skorygowania pewnych rzeczy, które tam się działy. I wiemy, że tak jak za każdym razem Paweł, kiedy pisał list do swojego współpracownika, czy do kościoła, czy do wspólnoty, zawsze robił to w autorytecie sługi Bożego i w autorytecie apostoła, czyli tego, który został posłany, żeby nieść dobrą nowinę, ale także żeby korygować pewne rzeczy, które dzieją się w kościołach pańskich, w zborach pańskich. Robi to w autorytecie. I widzimy, że również tutaj, kiedy pisze do Tytusa, robi to w autorytecie sługi Bożego i apostoła Jezusa Chrystusa. Sytuacja w zborach na Krecie nie była łatwa, była bardzo trudna, bo Tak jak sobie powiedzieliśmy na samym początku, znalazły się te zbory pod wpływem przywódców, którzy nie do końca zachowywali prawowitą naukę, która została im przekazana. I my, mimo tego, że twierdzili, że są chrześcijanami, że idą za Jezusem, to tak naprawdę powodowali to, że zbory zaczęły niszczyć od wewnątrz. Zaczęły przyjmować do swojej wspólnoty, do swoich zborów naukę, która nie była zgodna z tym, która została im przekazana. I Paweł podkreśla tutaj o tej zdrowej nauce, o której mówiliśmy. Zadaniem Tytusa było to, żeby skorygować to, żeby uporządkować te wszystkie sprawy, które pojawiły się we wspólnotach na Krecie. A więc był powołany do tego, żeby uporządkować, ustawić tą skrzywioną kończynę, to greckie epitortochose, tak, czyli ustawić właściwie tą skrzywioną kończynę, którą były te zbory. Była to jedna z kończyn, a więc możemy powiedzieć, że była jedną z części ciała Jezusa Chrystusa, do której należą wszystkie zbory, wszystkie wspólnoty Kościoła. Jego kolejnym zadaniem było to, żeby ustanowić starszych, którzy mieli nad tym czuwać. I apostoł Tytus jako ten, który był posłany na tą Kretę, miał być tym, który nieustannie głosi, nieustannie przypomina, lalej, powtarza tą zdrową naukę. I dzisiaj przechodzimy do trzeciego rozdziału tego listu, w którym dowiadujemy się kilka ważnych rzeczy, które możemy też odnieść do swojego życia. Bo zobaczcie, kiedy otworzymy trzeci rozdział, to przeczytajmy wspólnie, nie będziemy go czytać całego, podzielimy go na części. Został powołany do tego, żeby przypominać. Zobaczcie pierwszy werset trzeciego rozdziału. Przypominaj im, aby byli poddani i posłuszni zwierzchnościom oraz władzom, gotowi do każdego szlachetnego czynu. Słowo, które tutaj jest istotne, to po pierwsze jest słowo, o którym mówi Paweł, przypominaj im. Co Tytus ma im przypominać? Tytus ma im przypominać to, co słyszeli i o czym dobrze wiedzą, ale o czym zapomnieli. Zobaczcie, jak często my również zapominamy o pewnych rzeczach. Pamięć jest ulotna i dlatego też bardzo często zdarza się tak, że powtarzamy pewne rzeczy, żeby zapamiętać je i żeby sobie nieustannie przypominać. Dlatego też jest dobrze czytać Boże Słowo nieustannie. Dlatego, że ciągle mamy sobie przypominać to, czego Bóg od nas oczekuje. Bo wiecie, gdyby Pan Jezus powiedział, gdybyśmy raz przeczytali Biblię, to byśmy do końca nie zrozumieli tego, co Pan Jezus powiedział.
Nie zapamiętalibyśmy tego wszystkiego, o czym do nas Bóg mówi poprzez swoje słowo, które jest objawione dla każdego z nas. Ale druga uwaga, która tutaj jest w tym słowie przypominaj, to tak naprawdę też chodzi Pawłowi o to, żeby Tytus zwracał uwagę i podkreślał o konieczności życia tym, co słyszeli. A więc oni już słyszeli tą zdrową naukę. Słyszeli o zbawieniu z łaski, słyszeli o nowonarodzeniu, słyszeli o tych wszystkich rzeczach, które zostały im przekazane, ale zapomnieli. Tak jak my zapominamy o wielu rzeczach. Kto pamięta, co było w zeszłym roku o tej porze? No nie wiem, czy była wiosna w zeszłym roku. No właśnie, chyba było zimno. Wiecie, nie pamiętamy, co było rok temu, nie? Co nie pamiętamy? Sylwia mówi, że co tydzień temu co było, nie pamięta. Drugi rozdział, Sylwia, drugi rozdział Tytusa. O tej godzinie był drugi rozdział Tytusa, więc można do tego wrócić. Więc chcę zwrócić im uwagę, żeby sobie na nowo przypominali i żyli tym, co słyszeli, a więc żyli tą zdrową nauką, którą usłyszeli. I Paweł mówi dalej, aby byli jacy? Poddani i posłuszni. I z tym mamy też problem. Z tym poddaniem i posłuszeństwem. Nie zawsze chcemy być poddani komuś i nie zawsze chcemy być posłuszni komuś albo czemuś. Ale Paweł tutaj w tym fragmencie podkreśla to po raz kolejny. Przypomina im, aby byli poddani i posłuszni. Chyba bateria się kończy. Dobra. Będę z tego korzystał. Przypominaj, o czym to mówiliśmy. O poddaniu i posłuszeństwie. O, już jestem w temacie. A więc, wiecie, znając trudny charakter tych, którzy mieszkali na Krecie, to było szczególne zadanie, żeby przypominać im o tym, że mają być poddani i posłuszni. I myślę, że tacy Kreteńczycy przypominają nieraz nas, którzy również jesteśmy szczególni i mamy szczególny charakter. Polacy też nie lubią być posłuszni i poddawać się pod jakieś prowadzenie. Kiedy myślę, że dobrze pamiętamy różne sytuacje z naszego życia, kiedy ktoś mówił, a szczególnie kiedy władza mówi, że mamy robić to, to my robimy coś przeciwko temu. Więc nie lubimy być posłuszni, tym bardziej wiedząc, że nas oszukują, tak? Odnoszę się do tej sytuacji, która była przez ostatnie 2 lata. Więc tym bardziej nie chcielibyśmy być posłuszni i poddani. Ale Paweł tutaj, kierując te słowa do Tytusa, kieruje je, żeby byli poddani zwierzchnościom oraz władzom. Czym są te zwierzchności oraz władze?
Zwierzchności możemy podzielić na takie przynajmniej dwie. Zwierzchność niebiańskie, nadziemskie i te, które są zwierzchnościami ciemności, a więc rządzące przez króla i pana tego świata, więc przez diabła. Bo wiemy, że niebiańskie zwierzchności to jest to, o czym mówi Pan Jezus i On jest tą zwierzchnością niebiańską, która zarządza. I tak otwórzmy sobie list do Koryntian, może otwórzmy sobie pierwszy rozdział listu do Kolosan. Kolosan. Pierwszy Kolosan. I w 15 wersecie czytamy, że On jest obrazem niewidzialnego Boga. Tutaj jest mowa o Jezusie Chrystusie. Prawoprzyczyną wszelkiego stworzenia, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, w niebie i na ziemi, to co widzialne i niewidzialne, trony oraz rządy, zwierzchności i władze. Wszystko zaistniało przez Niego i dla Niego. A więc widzimy, że zwierzchności są dla Chrystusa, przez Chrystusa i też są w Chrystusie. Kolosan 2:9. Przecież to w Nim, sprowadzona do cielesnej postaci, zawiera się cała pełnia boskości. W Nim też dostąpiliście napełnienia w tym, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. Drugi Kolosan 9:10. Pierwszy Koryntian, albo jeszcze, tak, pierwszy Koryntian. Zaznaczcie sobie tych Kolosan, bo tutaj wrócimy do tego za chwilkę. Koryntian. Koryntian 15, 2:9. 2:9, 10.
Dziewiątego nie ma rozdziału.
Drugi rozdział, 9 i 10 werset. Mówiliśmy do Kolosan. Teraz mówimy do Koryntian. Pierwszy do Koryntian, 15 rozdział i 24 werset.
Pierwszy, 24.
Tak?
Nie wiem, czy u was tak samo jest?
Następnie przyjdzie koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu, gdy usunie wszystkie zwierzchności, każdą władzę i moc. Tak? Przyjdzie koniec zwierzchności. Ale również w liście do Efezjan jest bardzo ważna rzecz, która dotyczy
Który Koryntian?
1 Koryntian, 15 rozdział, 24 werset. Mówiłem o zapominaniu, mówiłem o zapominaniu. Zobaczcie, kilka sekund wcześniej powiedziałem i już nie pamiętają. No właśnie. Dobrze, to będę mówił wolniej i wolniej będę podawał namiary. A więc list do Efezjan, 6 rozdział, 12 werset.
Efezjan, 6 rozdział, 12 werset. Tam jest opis o Bożej zbroi. I Paweł do Efezjan napisał tak. Nasza walka bowiem nie toczy się przeciwko krwi i ciału. Walczymy ze zwierzchnościami, z władzami, z zarządcami ogarniającej świat ciemności, z niegodziwymi zakusami duchowych sił na wysokościach nieba. A więc tutaj Paweł mówi do kościoła w Efezie, że nasza walka jako chrześcijan toczy się przeciwko zwierzchnościom ciemności. Nie toczymy walki przeciwko krwi i ciału, ale toczymy przeciwko duchowym walkom zwierzchności ciemności, która panuje na tym świecie. Tak? Więc widzimy tą różnicę między zwierzchnościami, które są nadziemskimi i tymi ciemności, które też również panują na tym świecie. Panują po to, żeby Bóg mógł okazać swoją potęgę, swoją władzę. Ale dzisiaj nie o tym. Wróćmy do tego naszego Tytusa i 3 rozdziału, bo Paweł do Tytusa mówi o tym, że mają być posłuszni zwierzchnościom oraz władzom. A więc on mówi o tych zwierzchnościach i władzach ziemskich, którym podlegamy. Podlegamy władzy, podlegamy tym przepisom, które są na tym świecie, tym wszystkim opisanym prawnie sytuacjom, które funkcjonują, które pozwalają żyć w społeczeństwie tak, jak przychodzi nam żyć. Ale tutaj musimy podkreślić jedną ważną rzecz. Mamy być posłuszni i poddani tej zwierzchności, tym władzom ziemskim, do momentu, dopóki one nie sprzeciwiają się temu, o czym mówi Bóg i Boże Słowo, tak? Tutaj należy to podkreślić. Bo dalej Paweł mówi, że jeżeli Kreteńczycy będą posłuszni, poddani tej zwierzchności władzy, to wtedy będą gotowi do każdego szlachetnego czynu. A więc będą gotowi podjąć się działania, które będzie przynosiło chwałę Bogu. I myślę, że kiedy czytałem te słowa, zastanawiałem się nad tym, jaki podać nam przykład. Że kiedy jesteśmy posłuszni i poddani zwierzchnościom i władzom tego świata, gotowi jesteśmy do każdego czynu. Każdego dobrego czynu. I myślę, że obecna sytuacja, która dzisiaj jest, pokazuje nam, że kiedy chrześcijanie są poddani władzy, posłuszni zwierzchnościom i władzom, potrafią wykonywać szlachetne czyny, dobre czyny, bo zobaczcie, że to, co się dzieje, ta pomoc, która przychodzi dla Ukrainy, ona tak naprawdę wynika z potrzeby serca, a nie z tej władzy, która jest na tym świecie. Także, że po prostu ludzie sami zaczęli jakby dążyć do tego, żeby pomagać wszystkim ludziom, którzy są w potrzebie. A więc każdy jest gotowy do szlachetnego czynu.
I tutaj wiemy, że na tej Krecie działy się różne dziwne rzeczy. Te zbory nie miały tej zdrowej nauki, zapomniały o tej zdrowej nauce. Nie były świadome, kim są w Jezusie Chrystusie do końca, bo pozapominali o tym, co było dla nich kierowane. Dochodziło do zniewag. Drugi werset. Niech nikogo nie znieważają, unikają sporów, będą uprzejmi i wszystkim ludziom okazujący pełną łagodność. Więc widzimy, że działy się tam różne cuda. Były spory, znieważanie, nieokazywanie łagodności względem drugiego człowieka. Myślę, że był gniew, była złość, było obgadywanie. Były różne takie rzeczy, którymi się spotykamy, kiedy nie jesteśmy w Chrystusie Jezusie, kiedy nie trzymamy się tej zdrowej nauki, która jest w Jezusie Chrystusie. Dlatego też Paweł podkreśla, niech nikogo nie znieważają, bo to nie podoba się Panu, bo to nie przystoi uczniowi Jezusa Chrystusa. Niech unikają sporów, bo spory są czymś złym w Królestwie Bożym. Oczywiście możemy się posprzeczać, możemy mieć różne zdania, ale mamy unikać sporów, które będą powodowały gniew w naszym życiu, o czym mówiłem w niedzielę. To niedobre maniery, o których tutaj Paweł mówi, to nie są dobre maniery, którymi mamy się jakby charakteryzować, ale to jest świadomość tego, że jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa i powinniśmy na tym świecie żyć inaczej niż ten świat. Być wyjątkowymi ludźmi, którzy wskazują swoim postępowaniem i swoim życiem na Jezusa Chrystusa, na to, co Jezus Chrystus zrobił w ich życiu. Bo Paweł mówi, bo i my kiedyś tacy byliśmy. A więc przypomina Tytusowi, pamiętaj o tym, że kiedyś tacy byliśmy. Ale przyszło coś do naszego życia, przyszła łaska, przyszło odnowienie, przyszło uwolnienie w Jezusie Chrystusie. I staliśmy się nowymi, innymi ludźmi. My też byliśmy kiedyś nierozumni, nieposłuszni, zagubieni, zniewoleni przez przeróżne żądze i rozkosze, żyjący w gniewie i zazdrości, znienawidzeni i do siebie nawzajem odnoszący się z nienawiścią. Kto z nas taki nie był? Niech podniesie rękę. Każdy z nas mógłby się pod tym podpisać. I Paweł mówi do Tytusa, my też tacy byliśmy. I niech oni pamiętają, że kiedyś też tacy byli. Ale to łaska, której doświadczyli w Jezusie Chrystusie, zmieniła ich życie. Stali się nowymi ludźmi. Otrzymali nową naturę, która jest w Jezusie Chrystusie. Warto pamiętać, słuchajcie, kiedy osądzamy ten świat, kiedy patrzymy na ten świat z perspektywy tego, że my kiedyś tacy byliśmy.
Że mamy być miłosierni, a więc mamy wstawić się w sytuacji ich, którzy są dzisiaj tacy, a my kiedyś tacy byliśmy. Byliśmy tacy, jak ludzie z tego świata, nierozumni, zniewoleni przez przeróżne rozkosze tego świata, nienawidzący się nawzajem. Byliśmy tacy. Ale Paweł dalej mówi, gdy jednak objawiła się ta dobroć i miłość naszego Zbawcy, Boga do ludzi, zbawił nas nie dzięki naszym uczynkom dokonanym sprawiedliwości, lecz dzięki swemu miłosierdziu przez kąpiel odrodzenia i odnowę, którą sprawia Duch Święty. Wielkie dzieło Boga. Kiedyś tacy byliśmy, ale dzisiaj dostąpiliśmy łaski. Dostąpiliśmy tego wielkiego dzieła, które zostało dokonane w Jezusie Chrystusie z miłości do człowieka. Nie z jakichś dobrych uczynków, które wykonaliśmy, ale z miłości Boga do człowieka. Zbawił nas. I doświadczyliśmy kąpieli odrodzenia. Czym jest kąpiel odrodzenia? Wchodzisz brudny, umorusany, grzeszny, pełen tych wszystkich rzeczy, o których wcześniej wspominaliśmy, pełen, zniewolony różnego rodzaju żądzami i rozkoszami tego świata. Wchodzisz, przychodzisz do Chrystusa i otrzymujesz kąpiel oczyszczenia, która powoduje to, że stajesz się nowym człowiekiem, czystym człowiekiem, odrodzonym człowiekiem, z nową naturą. O tym mówi Paweł. Tak? Bo kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło i nastało nowe. Ale musimy pamiętać o tej starej naszej przeszłości, że tacy kiedyś byliśmy. I dzisiaj patrząc na ten świat, patrząc na ludzi tego świata, musimy pamiętać o tym, że my też tacy byliśmy, bo nie znaliśmy Chrystusa. I oni nie znają Chrystusa. I oni tacy są. I dlatego też Paweł podkreśla tutaj w tym liście do Kreteńczyków poprzez Tytusa, żeby pamiętali o tym, czego doświadczyli i żyli świadectwem w swojej codzienności tego, czego są świadkami, czego doświadczyli. Odnowę, która sprawia Duch Święty. Zobaczcie, że żadna ta zasługa jest w nas. Ta odnowa jest poprzez działanie Ducha Świętego. I dopóki nie dotknie twojego serca Duch Święty, nie ma mowy o tym, że jesteś odnowionym, nowym człowiekiem, nowonarodzonym. Bez dotknięcia Ducha Świętego, przez odnowienie, przez działanie Ducha Świętego nie ma mowy o tym, że człowiek jest nowonarodzonym chrześcijaninem. Musisz mieć to doświadczenie, musi być to dotknięcie, odnowienie, które przychodzi poprzez Ducha Świętego. I w 6 wersecie czytamy: tego Ducha wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawcę, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się dziedzicami zgodnie z nadzieją życia wiecznego.
Wiecie, co jest niesamowite u Pana Boga? Jedna taka cecha charakterystyczna, która dzisiaj mi przyszła do głowy, to jest taka, że Pan Bóg nie skąpi. Jest takim, który daje ponad to, na co zasługujemy. Bo po pierwsze dał nam łaskę zbawienia, życie wieczne, a po drugie zobaczcie, że Ducha wylał na nas skromnie, ubogo, tak? Obficie. Tam jest napisane, wylał na nas obficie swojego Ducha przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawcę, abyśmy byli przez to usprawiedliwieni, ale również żebyśmy doświadczyli nadziei życia wiecznego i stali się dziedzicami. Dziedzicami, a więc tymi, którzy współuczestniczą w Królestwie Niebieskim. Pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział. Pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział. I tutaj Paweł również mówi o tym obmyciu. 11 werset. Po raz kolejny przypomina teraz Koryntianom o tym, że a takimi właśnie niektórzy z was byli. Jednak obmyliście się, doznaliście uświęcenia i dostąpiliście usprawiedliwienia w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa, w duchu naszego Boga. Kretyńczycy tacy byli, Koryntianie tacy byli, my jesteśmy i byliśmy tacy. Potrzebowaliśmy obmycia i uświęcenia, dostąpienia usprawiedliwienia w Jezusie Chrystusie. List do Efezjan, 5 rozdział, 26 werset. I to mi się podoba, ten fragment. Bo ten fragment mówi nam o kilku ważnych rzeczach. O tym, że mężowie mają kochać swoje żony, tak jak Chrystus ukochał Kościół. Ale kolejna rzecz i dalej ten 26 werset mówi, aby go uświęcić. On wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić po oczyszczeniu przez kąpiel wodną w słowie. Chciał przez to przygotować sobie Kościół godny chwały, bez plam i zmarszczek lub czegokolwiek w tym rodzaju, ale święty, niczym nieskalany. Zobaczcie, że Bóg, chcąc mieć nas koło siebie w Królestwie Niebios, dokonuje czegoś wspaniałego w Jezusie Chrystusie. Dokonuje uświęcenia, obmycia, oczyszczenia przez kąpiel wodną w Słowie. Poprzez to, że uwierzyliśmy temu Słowu, które do nas zostało skierowane. A więc jesteśmy tymi, którzy, tak jak Kretyńczycy, mają pamiętać o tym, czego doświadczyli, w czym mają udział i jak obficie Bóg poprzez Jezusa Chrystusa wylewa na Kościół Ducha Świętego.
W 8 wersecie Paweł to podkreśla. To zasługuje na wiarę i przyjęcie. To zasługuje na to, żeby w to wierzyć i przyjmować. Obstawiaj przy tych sprawach. Niech ci, którzy zaufali Bogu, poważnie myślą o poświęceniu się temu, co szlachetne, a te sprawy właśnie są szlachetne i pożyteczne dla ludzi. Po raz kolejny Paweł mówi do Tytusa, nie pozwól na to, żeby cokolwiek sprzeniewierzyło tą zdrową naukę, która została nam przekazana. Nie pozwól, aby ci, którzy zaufali Bogu, myśleli o czymś innym, jak tylko o tym, żeby poświęcić się temu szlachetnemu czynowi, którym jest trwanie w Jezusie Chrystusie, bycie dobrym świadectwem i człowiekiem gotowym zawsze do szlachetnego czynu. Dalej Paweł mówi o jednej ważnej rzeczy. Pamiętać o tym, aby trzymać się z dala od głupich rzeczy. Bardzo trudno to jest dzisiaj. Trzymać się z dala od głupich rzeczy, które do nas przychodzą. Zobaczcie, że każdego dnia jesteśmy zalewani różnego rodzaju głupimi rzeczami. I musimy po prostu umieć się od tego odwrócić. Trzymaj się z dala od tych rzeczy. Paweł, przekazując to Tytusowi, mówi: naucz ich tego, żeby trzymali się z dala od głupich dociekań, rodowodów, sporów i to mi się podoba, kłótni o prawo. Unikaj takich. Jeżeli się kłócą o prawo, unikaj. To są głupie rzeczy, na które nie warto zwracać uwagi, nad którymi nie warto się przejmować. To nie są szlachetne i pożyteczne czyny dla ludzi. Kłócenie się, bycie w kłótniach, w sporach, dociekanie jakichś rzeczy, które czasami trzeba przyjąć wiarą, nie rozumem, czasami trzeba przyjąć sercem, a nie tym, co nam podpowiada rozum. I kłótni o prawo unikaj. Są one bezużyteczne, do niczego nie prowadzą. Która kłótnia doprowadziła do czegoś pożytecznego? Który spór o prawo doprowadził do czegoś pożytecznego? Tak byśmy mogli wymieniać i wymieniać. A Paweł mówi, to są bezużyteczne rzeczy. Do niczego ciebie nie doprowadzą, a wręcz przeciwnie. Mogą doprowadzić do tego, że stracisz wiarę. Że twoja wiara osłabnie. Że twoja wiara przestanie być wiarą, którą napełnia Duch Święty, a zacznie być wiarą, która musi mieć wytłumaczenie i zdrowe jakieś wytłumaczenie tego wszystkiego, o czym czytasz.
Z kimś, kto wywołuje rozłamy, po pierwszym i drugim ostrzeżeniu przestań mieć cokolwiek do czynienia. A my tak mówimy, no jeszcze dajmy mu jedną szansę. No jeszcze spróbujmy, może będzie chciał z nami porozmawiać, albo będzie chciała z nami porozmawiać. A Paweł mówi krótko, do 2 razy sztuka. Jeżeli nie chce, jeżeli nie zrozumie, to przestań mieć cokolwiek do czynienia z takim człowiekiem. Bo on tylko będzie ciągle prowadził do kłótni, będzie ciągle próbował dociekać swojej prawdy i będzie powodował spory, które będą niszczyły Kościół. I to było w Kościele na Krecie. Byli ludzie, którzy zajmowali się głupotami, dociekali rodowodów, sporów i kłótni o prawo, a zapomnieli o tym, że są powołani do czegoś innego. Że są powołani do tego, żeby żyć w obfitości Ducha Świętego, którą otrzymują poprzez Jezusa Chrystusa. Wiedz, że tego rodzaju ludzie są zepsuci i grzeszni i sami na siebie ściągają wyrok. Myślę, że tego nie trzeba tłumaczyć w ogóle. Zepsuci i grzeszni, żyjący ciągle w swojej starej naturze. Tak naprawdę oni się nigdy na nowo nie narodzili. Nigdy nie doświadczyli obfitości działania Ducha Świętego w swoim życiu. Stwarzali pozory, tak jak przywódcy na Krecie w kościołach. Stwarzali pozory bycia chrześcijanami, a tak naprawdę nigdy nie doznali odrodzenia serca. Nigdy nie doświadczyli obfitości wylania Ducha Świętego i tego obmycia w kąpieli słowa, o której mówiliśmy. Przypominaj im. I myślę, że my dzisiaj również musimy sobie o tym przypominać każdego dnia. Że nie mamy żyć tak, jak żyje ten świat, ale mamy być posłuszni i poddani zwierzchnościom do momentu, kiedy ta zwierzchność nie przeczy Bożemu Słowu i temu, czego oczekuje od nas Bóg. Mamy być zawsze gotowi do szlachetnego czynu i swoim życiem dawać świadectwo tego, że zostaliśmy odnowieni. Nie za jakąś ludzką sprawą, nie za jakimś pójściem do konfesjonału i odpukaniem naszych grzechów, nie za jakimiś uczynkami, które uczyniliśmy, ale zostaliśmy odnowieni poprzez Ducha Świętego, który został obficie wylany na tych, którzy odrodzili się w Jezusie Chrystusie do nowego stworzenia, do nowych ludzi. W nowej naturze, którą daje Duch Święty poprzez działanie Jezusa Chrystusa w naszym życiu, poprzez to, co Jezus Chrystus zrobił na krzyżu 2000 lat temu. Jesteśmy usprawiedliwieni z łaski. I to jest Boży dar, który powinniśmy doceniać i o którym zawsze powinniśmy pamiętać. Amen.